Machaj do kamery.
Ej, no bez sensu, nie.
Hejka kochani, wracam do was z kolejnym vlogiem.
O Jezu.
Właśnie jestem, jesteśmy z Bartoszem na Śnieżniku. Jest piękna pogoda, która nas rozpieszcza. Jezus, nie umiem kamery przełączyć. No nie przełączyłam. Jak to się przełącza tu? No nie, to jest niemożliwością, żeby to się nie przełączyło. Witam was takim pięknym widokiem. Jestem właśnie z moim starym na Śnieżniku. Chodzimy. Pogoda jest piękna, śniegu po pas. Słońce świeci, wszystko nas rozpieszcza. Widoki i pogoda. Mamy jeszcze czterdzieści minut do wejścia, ale popatrzcie, co tam się dzieje. No i ucieka kamerka, ale jest pięknie. Pozdrawiamy ze Śnieżnika prawie że. Moi drodzy, powoli zaczynają mi wchodzić nogi w dupę. Jest coraz bardziej stromo, wysoko. Śniegu po kolana, co chwilę człowiek się wtapia. No ale nic, no przecież nie wrócę. Ale widoki ładne. O, tu jakiś buc. Pięknie jest. No. Jest okej. Trochę wieje. Tak wieje, że nie Wiem, czy mnie słychać? Kurwa, jakaś zamieć. Nie widzimy szlaku. Także jakby nie wróciła do domu, to bardzo was kochałam. Wieje w piździe. Ja już idę do domu. Błądzimy. Albo gdzieś wyjdziemy, albo i nie. Wszystko zasypane w piździec, nic nie widać.